Cześć, z tej strony UltraWarsPl i zapraszam Was na kolejny odcinek z Wiedźmina. Kolejny odcinek z Wiedźmina, tym razem musimy dojść o kobiecie z nieba.
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
Opowiadałeś 1000 razy. O, kolejny. Nikt już nie chce słuchać o latających babach.
Puścić jednego i zaraz masz. To było bardzo dziwne zjawisko.
Dziwne zjawisko to by było, jakbyś...
Okej, pada deszcz. Okej.
Piory też mokną.
Teraz tak, teraz jak będzie na M, to ja muszę się udać centralnie tu? Chyba tu. Okej. Dobrze. Na razie dobrze. Dobra, i to powinno być gdzieś tu. No to dobra, no teraz. Okej. Jeszcze możemy. Będziemy już. Tak. Pod tym względem wolę Wiedźmina 3, bo tam można wszędzie. No dobra, to przy tym ognisku spróbujmy. Bo tu chyba powinienem się po...
To przy nim. Okej.
Idziemy? Nie mogę się doczekać spotkania z naszą potworną pięknością.
Jej piękność zabiła już kilkunastu mężczyzn.
Dopiero teraz mi o tym mówisz?
Jakoś trzeba umrzeć, nie? Będę miał na ciebie oko.
Ona też.
Tylko nie daj się jej pocałować.
Zwykle nie odmawiam kobietom czułości, ale spróbuję.
Do dzieła.
<clears throat> Tak. Od czego by tu zacząć? Gdyby nasze ciała mogły pieśń ułożyć, czy zechcą je zatrzymać? Gdy mą pierś otworzysz.
Kim jesteś, piękny?
Poetą, pani, przyszedłem tu wysławiać twą nieziemską urodę, jeżeli tylko uczynisz mi ten zaszczyt i ukażesz się moim oczom.
Oj, tak. Ukażę się w całej okazałości, nie tylko oczom. Poczujesz mnie wszystkimi zmysłami. Zapraszam cię na przygodę twojego życia, piękny poeto.
Dobra.
Powinienem iść po Geralta. Z drugiej strony nigdy nie chędożyłem sukuba.
Ej.
Jestem taka niedopieszczona. Uwielbiam, gdy kochankowie układają wiersze na cześć mojej urody. Ale nigdy jeszcze
Ten chędożony kretyn tam wlazł. Sam wpakowałem tego durnia w tarapaty. Muszę go teraz z nich wyciągnąć.
Nie pamiętam, żebym cię tu zapraszała, Geralcie z Rivii.
Wypuść Jaskra.
<laughs> Nie przyłączysz się? Spokojnie, Wiedźminie. Nic mu się nie stało, wręcz przeciwnie. Jest bardzo szczęśliwy.
Tak jak inni mężczyźni, których zamordowałaś?
Nikogo nie zamordowałam. Ci, którzy przyszli, zaznali nieziemskiej rozkoszy.
Wysysasz ich jak pospolity wampir.
Potrzebuję ich sił witalnych, ale nie zabijam.
Co zrobisz z Jaskrem?
Wypuszczę go, gdy tylko się obudzi.
Jeżeli nie ty, to kto zabija młodych mężczyzn?
Jestem w stanie uwieść każdego. Mój czar działa na mężczyzn dopóty, dopóki tego chce. Niestety jeden głupiec zakochał się we mnie do szaleństwa. Nie jest w stanie zaakceptować moich potrzeb i zabija moich kochanków.
Kim jest ten kochanek?
To piękny elf o imieniu Elias.
To właśnie on zlecił mi zbadanie morderstw.
W ten sposób odsuwa od siebie podejrzenia. Na szczęście nie jesteś głupcem.
I dlatego uważam, że teraz to ty odsuwasz od siebie podejrzenia.
A pokazał ci ciała pomordowanych?
Nie. Mówił, że zostały pochowane.
Przez niego. Wcześniej zmasakrował je tak, żeby wyglądały na zabite przez bestie. Dobrze, że się tym zająłeś. Chciałabym, żebyś doprowadził to do końca.
Dlaczego miałbym ci pomóc?
Chcę, żeby mężczyźni wiedzieli, że daję im rozkosz w zamian za ich siły witalne, ale nie zabieram życia. Poza tym mogę ci dać coś o wiele lepszego niż oreny.
Porozmawiam z nim i wrócę tu.
Mam nadzieję, że przypieczętujemy naszą znajomość.
Coś mi się wydaje, że będzie to...
W jedną stronę działać. Że albo będę z tymi. Pomagał Scoia'tael albo tej. A tu jeszcze nie byłem. W sensie wcześniej byłem z tym. Elsertem.
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
O, kolejny.
Opowiadałeś 1000 razy.
Puścisz jednego i zaraz masz sąsiedztwie setkę.
Nikt już nie chce słuchać o latających...
To było bardzo dziwne zjawisko.
No, ludzkim kobietom wystarczy tyle.
Dziwne zjawisko to by było, jakbyś raz uchlany do domu nie wrócił. Mnie na pewno nie...
Oho, Wiedźmin.
Znalazłem sukuba.
Zabiłeś ją?
Ona twierdzi, że to ty jesteś mordercą.
Miałeś zabić potwora, a nie ucinać sobie z nim pogawędki.
Wiem, co należy robić.
Skoro jej uwierzyłeś, to chyba nie wiesz.
Oszukałeś mnie. Dobrze wiedziałeś, że w spalonej wiosce zamieszkał sukub.
Wiedziałem. Bałem się, że jak ci wyjawię wszystko, nie będziesz chciał mi pomóc.
Miałeś rację. Nie pomagam mordercom.
Co ty bredzisz? Nikogo nie zabiłem!
Łżesz. Zakochałeś się w niej. Mordowałeś konkurentów. Sukub często przyprawia rogi.
Kocham ją, to prawda. Reszta to bzdury.
Gdybym zabił sukuba, mężczyźni przestaliby ginąć, a ciebie nikt by nie podejrzewał.
Nic nie rozumiesz. Manipulowała mną tak jak teraz manipuluje tobą.
Iorweth dowie się o wszystkim, a ty zawiśniesz za swoje zbrodnie.
Oszalałeś? Jestem niewinny.
Dobra, ale gdzie jest Iorweth?
To będzie, czyli muszę iść. Muszę stąd wyjść. Tu chyba jest brama. Tak, tak, okej. Dobra, już wiem.
Wpuścisz jednego przybłędę i zaraz ich pełno w całym sąsiedztwie.
No, tak mi się wydaje.
Nie lubię cię, Wiedźminie. Lecz wódz ten, choć w żołnierskiej odzieży, jakie piękne dziewicze.
Witaj.
Twój Scoia'tael Elias morduje ludzi z Vergen.
Masz jakieś dowody? Elias to jeden z najlepszych wojowników.
Nie.
To
A. Czyli tak.
Spierdalaj, człowieku!
Gdzie on był? Dobra, idziemy tu.
Nie noszą lampasów, lecz leśnych.
Wróciłeś, a
Muszę zrobić...
Wrócił.
Kłamiesz. Nie zamęczysz już nikogo więcej.
Miałam nadzieję, że zabawimy się inaczej, ale cóż.
Nie chciałem tego, ale dobra.
Co się stało?
Jesteś kretynem i nie posłuchałeś mnie. Sukubica rzuciła na ciebie urok.
Co się z nią stało?
Nie żyję. Wracaj do miasta, tu nie jest bezpiecznie. Zauważyłem, że Iorweth się zmienił.
Bo tutaj wszyscy się zmieniają. Oczywiście oprócz ciebie.
Nie lubię takich zmian. Nie wierzę w nie.
Głupi jesteś. Saskia dała Iorwethowi szansę. Jak ją wykorzysta, będzie mógł wyjść ze swojej nory. Mało tego, jak mądrze rozegra karty, wszyscy zaczną go szanować. Ludzie pamiętają tylko to, co chcą pamiętać.
Masz rację.
Dlatego
Dobra. Zawsze można przyspieszyć poprzez turlanie się. Dobra, idziemy tu, tu. I będziemy na miejscu.
Sukub nie żyje.
Dziękuję. Dobrze, że jej nie uwierzyłeś. Świat będzie dużo lepszy bez tej dziwki. Obiecałem ci nagrodę i słowa dotrzymam. Oto twoje oreny. Weź także ten miecz. Niech ci dobrze służy. Wafail, Gwynblade.
To było? Miecz stalowy.
Tylko Filippa Eilhart może wejść.
No dobra.